TVG-9, lokalni dostawcy internetu. Ja wcześniej korzystałem z tych dużych międzynarodowych firm dostarczających internet za pośrednictwem kabla. Korzystało z niego też większość moich znajomych i korzysta do dzisiaj. Jednak w końcu zdecydowałem się na firmę taką lokalną, osiedlową można powiedzieć, w Gdańsku. Konkretnie na firmę Lokis. Do tej pory takim minusem tych małych lokalnych firm, minusem myślę już nieaktualnym, było to, że no do końca nie wiadomo było nigdy, czy to jest firma pewna, czy zachowa się na stałe, czy nie zniknie po krótkim czasie. Natomiast obecnie no, można po prostu sprawdzić, jeśli dana firma utrzymała się przez parę lat, jeśli zarabia, rozwija się, to będzie chciała się dalej rozwijać i śmiało można się zdecydować na korzystanie z jej usług. Natomiast co jest wielkim plusem tych firm lokalnych? No akurat tutaj ta firma, z której ja korzystam, czyli Lokis, dała mi dosyć dobrą cenę na internet, który dobrze funkcjonuje, ale generalnie, jeśli chodzi o małe firmy, podoba mi się to, że ja zawsze wiem, z kim rozmawiam. O sieci rozmawiam z administratorem sieci i wiem dokładnie, do kogo dzwonić, na jaki numer. Jeśli chcę jakieś tam sprawy związane z fakturami, to dzwonię do biura. Jeśli jakieś ważniejsze sprawy, takie może nietypowe, dzwonię do właściciela. Każdy ma tam swoją określoną rolę i rozmawiam z konkretnymi ludźmi. Nie ma takiej anonimowości, że dzwonię na jakiś numer w ogóle do innego miasta, do jakiegoś biura obsługi albo do działu technicznego i traktowany jestem anonimowo. No zawsze ten tradycyjnie podawanie numeru, czyli jestem numerem, a nie klientem. Natomiast w takich firmach ja znam ludzi, z którymi rozmawiam i ludzie no, Przeważnie mniej więcej znają mnie, no przynajmniej orientują się, gdzie jest internet założony. Także nie ma anonimowości, jest jakiś taki autentyczny kontakt. Myślę, że warto korzystać z lokalnych małych firm. Myślę, że firmy te będą się rozwijać. Być może powinny stworzyć jakiś rodzaj korporacji. Może nie po to, żeby stworzyć kolejnego molocha, tym razem polskiego, ale jednak też molocha, ale pozostać może odrębnymi podmiotami, jednak stworzyć może jakiś wspólny marketing w skali kraju, wspólną reklamę, być może także jakieś zaplecze techniczne. Chociaż jeśli chodzi o sprawy techniczne, to na razie to wszystko wygląda dobrze. Także wszystkim polecam małe, lokalne firmy dostarczające internet.